Hej, drzemeczki na wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku z Minecraft. Dziś pogramy sobie znowu w TNT Rana. I może w tą grę... Nie wiem od czego to jest skrót. SCB To jak zwykle początek tnt RUN I ściszymy jeśli się da muzykę. Okej, okej. Już jakby co? Jakbyście się nie mogli doczekać, bo już miałem jedną łapkę w górę na ostatnim. Ale skratkowało. Na ostatnim filmie z Minecraft. I Rana. A Ej czemu tak laguje? A nowie. O. Tak, nowy tekstur pack, widzicie wszyscy. No, klatkuje coś, no... Nie powiem. Yy, Zadzioram tajemnicę, że będzie bug. Mam już... <laughs> oglądam te podstawy, bo to chyba nie było sensu oglądać jak zbieram ze mną buduję domek taki... Adowizoryczny, tak? O nie ograł mnie. Ograł mnie jak Nerd Variana Czujcie to. Inny pack jest ogólnie fajny, ale mi też klatkuje bez niczego mi nie klatkuje, ale jak włączę pewnie nagrywanie. Będzie klatkować. I shadery o! A co mnie dziwi? Minecraft, prawda? Pixelowa gierka. Nie pikselowo. Ale po prostu... no. Nie oszukujmy się, że grafika nie powala. Podobnie na przykład do takiego BF-a, prawda? No. Do BF-a to, to nie ma porównania. BF mi nie klatkuje. Minecraft tak. No, widzicie coś tu jest w takim razie chyba nie tak. Skok życia. Uuu, jakieś koksy tutaj grają widzę. Wyrównane pojedynki może w końcu. Na ostatnim nagraniu znowu mnie słuchać więc staram się uciec do Was jak najgłośniej. Ale bez przesady, żeby nie krzyżyć jak i samo na swoich kanałach. Ja pierdolę na kanałach, naprawdę. Na swoich filmach. <laughs> <laughs> Kurde. Ja się nie mogę odnaleźć. Jeszcze jestem chory. Więc mam nadzieję, że życzycie mi, żebym wzorował. Nie wiem, czy to ktokolwiek ogląda, bo oglądają mnie z dwie osoby tak regularnie. Szkoda, chciałbym więcej. <laughs> na 100 osób, jeśli to dotrwa, szykuję specjala. Tak szybko, czyli do przodu, jak nawet nie mam 20, prawda? No właśnie. Zobaczycie, co to będzie. Co z nami będzie na zakręcie? No, sklatkowało. I don't like it. Tutaj obok siebie dwa pająki. Jeden się pyta dlaczego jego nic jest taka szara, a drugi taki zakłada czapkę i mówi bo na łazackim rejonie nie jest kolorowo. No i zlagowało. <g plane story> to był lak like serwera, więc teraz przegrałem drumkę, idziemy widać SCB. Nie, trzeba wycinać kasztanie. A to mi zajmie jeszcze więcej. W ogóle chłopaki mam intro. Przejdźcie to intro. Ta klasa jest koksowa Dragon. z tego co widziałem. Kaktus jest dobry do solowania. Đem, pająk do... Stolowanie. Zagramy kaktusem, a potem Blaze, może, bo Blaze podpala, ma pałkę chyba o coś jeden odrzut. I ona powoduje, że się podpalasz i łuk, który ma podpalenie. Najważniejsze to nie lamić się na tak początku. ma ta to jest chyba ta. Wszyscy kaktusy. Możemy powiedzieć kto mnie bije. Tak to mam Dobra, nie jest najgorzej, jesteśmy tylko na trzecim miejscu. Od końca, <laughs> Tych łatwo jest solować, bo nie są jest... najtwardsi, właśnie. Najne! Trzymaj se mariola. Ograny. Why? Nie należało do ni... lżejszych? the hero. Triple kill. Quadra kill. Pentakill. Wzięłączki, <coughs> chcecie, żebym coś nagrał z tego nowego... ...trybu w LoLu? Z innymi botami? One są naprawdę grubo przesadzone. No, tak to postać do solowania za do Trollu. No niczy mnie bije, jak jest w drugiej części mapy. No patrzcie, co to już jest? No. what the fuck! Jest going on? Nie umiem używać tej grze F5. Przepraszam. Typowy seba. Wszystko, żeby tylko nie stracić życia. Może te tekstury. Piękne tekstury. Na shaderach. Bez nagrywania. <grym> w pięknym mam 90fps. A na normalnych 120. No nie jest tak, że mój komputer jest Widzicie, miałem mniej życia od niego. Ale kręciłem czegoś, że się szybciej hapse odmawiamy. I znowu dla mnie What the fuck, wszyscy mają po cztery życia? Też kampią jak ja, Dobra. for me in that age motherfucker Kiedyś to się musiało stać. No nie, What the fuck, ta krowa jest jakaś głupia. Ja bym wolał sobie z nim zrobić sojusz, na tą krowę, <coughs> bo ta krowa jest dla mnie zbyt hardkorowa. Czy on ma

Say what? Jak to się mogło stać? Nie wierzę. Już dostał ty do mnie jeszcze hita, i teraz go lepiej klepałem. Bez sensu. <coughs> jak mówię, teraz zagramy teraz Blazikiem. Już zaczyna mi coraz lepsze podejście do YouTube'a. Taki skryty coś taki taki A Już teraz niby chilluję. Bo jak już tych dwóch widzów, którzy mnie oglądają mi się to podoba A poza tym, nie ogarniam czemu ten typ chciał ze skoro swoje we dwóch ale... moda, <laughs> ciastko ptasto <pedenastro>. hehe, <laughs> dobre wiecie, o czym ja marzy, nie? każdy chciałby żeby... mi wyprodukować 2000 słów, mojego kumpla się udało ma 20 tysięcy <laughs> No. do drugie też tak samo. Nie grałem na tej mapie. O ta fuck. No, what the fuck? O wow, ja piernicz jak się czymś stykam Nie ogarniam co się dzieje. Jak ja mam stąd wyjść? Temperatura normalna. Dobra, nie jestem chyba najlepszy w tym grę jednak. Nie umiem grać całkiem. <laughs> I znowu to sam Dwa razy z rzędu. MASAKRO! <laughs> <laughs> Nie, yeah. ja <tryk> Powiem Pamiętam! Do dupy mapa. Tylko tyle mam do powiedzenia. Muszę. <tryk> What the fuck is going on? Dobra. Dlajedź był, jak był. Niczym innym nie potrafi grać. To jest najgorsza klasa. To kaktus. Kaktus? A co sobie pięknie kaktusikiem? Może mi ktoś powiedzieć z was. Nagrywał to Blow i ci znani youtuberzy, że... <laughs> Sicuks nagrywał. Jak się nazywa tak gra? O nie, to jest dobra klasa. I oni wszyscy ją mają. Yy, jak się nazywa tak gra co z przyjaciółmi grasz? I raz jesteś na górze, raz jesteś na dole i raz twój kumpel bije, a raz ty. Kurde, że raz jesteś ty u góry i ty tylko bijesz z miecza i tacy sprawy? A raz jesteś na dole i sterujesz postacią, mówisz cooperation, notification O, typ ma niezłe laki. Jest ok, umieram w twojej pięciu. Nie, <gulaczek> kurczaczek! Jak to się stanęło, panowie? Jestem na samym dole. Dobra, tak tych cały czas na wodzie. Na wodzie, tak, w wodzie, Wy w wodzie. Ma se ci si dà, una a fare una Ah, che Say Woo! nie na Nie, nie, nie mam jedno życie. No i umieram. Dobra, dobra. i co, jeszcze jedno TNT, czy może Gang Game? TNT, ja mam chodzę na Gang Game, sorry. Więc chyba w tym odcinku już porozmawiamy o wszystkich swoich planach na YouTube. On nie cały czas Minecraft'a z ekipą Od pierwsza. No i... kiedyś kiedy gry kooperacyjne, ale takie pojawiające się spontanicz spontanicznie raz na jakiś czas. Na przykład Sniper Elite, Afryka, Afryka, Afryka Makumba, Makumba, Afryka Polska. Buzkała, Afrykała, Afryka Polska. Jak to się pisało TNT... Y y w poplech? tak. Głos. No dobra, nieważne, nie trzeba już pisać. Bł... te skiny, nie? Nie wiem, co się właśnie stało. Chyba przetrwałem nagranie na film Chciałem wam dać ten tryb filmowy. Coś nie pyta. O, możemy w następnym odcinku pójść na jakiś serwer partykularny. Oczywiście, na premium. Chyba, już sobie przypomniał jakoś te pasy. Wam malistość nie mówi, bo to się inny zakrywa. No widzę koksy, tak gdyby wytrzymają mnie chtyszy w głowie. Witam A, skinam. Czyli zawodowy player Minecraft? <coughs> Okej, okay. nie manujemy miejsca, bo spadła. Jeśli dobijecie 4 łapki w górę, to pojawi się jeszcze Ju, już jutro, już jutro, nowy odcinek z TNT. 5 -na. łapek. najmę! Jeśli libę, dół. Tak, to wygram. Ho ho ho, jeszcze braki dół. Nie. Nie mój, że to wygram, bo już przegram dzisiaj, coś nie jestem w formie. больше умираем, но правда. Чуп, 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 чуп. Ta-ta-ta-ta, ta-ta-ta, ta wszystko jest ok, chociaż nie jestem tego pewien. Muszę zapytać, że przy starcie drugiej rundki coś mi się zacięło Ła, napadcie wszystko. Nie, sprint się zawiesił. Really? Really? Nie. Nie! Nie, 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 nie. Ale nie, już seba, nie! Dobra. Jak się włączało typ filmowy? Wszystkie przyciski po kolei. Nie, dobra. I włączył się, dobra, to git. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie. <śmiecki> Dziękuję wszystkim bardzo za oglądanie, Modruwam to wszystko sirko i do następnego chaos